Siema, dziś, dziś postanowiłem nagrać Wam odcinek, jak zedytować taki tekst, żeby z takiego brzydkiego napisu nowego linijka pod linijką, bez akapitów, bez interlinii, yy, no na taki. Ale zanim to pamiętajcie o tym, że na tysiąc subskrypcji robię live'a, w którym promuję osoby, które będą na nim. Więc subskrybujcie koniecznie, a dostaniecie wtedy tysiąc subskrypcji, żeby mogliście się rozwinąć. Ja mam Worda odpalonego internetowego i tak, jak zrobić taki napis? Żeby był tak ładnie pogrubiony, kontrol B. Żeby był tak powiększony, kontrol i półkwadratowy nawias. Żeby był on na środku, spamić w spację. Żeby go przesunąć znowu w tamtą stronę, no to backspace. Żeby zrobić akapit, tutaj na przykład mogę go usunąć. I teraz jest to takie brzydkie, bez akapitów. Polonistka dałaby wam jedynkę za to. Ale gdy klikniemy przycisk Tab, przesuwa nam się. I tu mamy dokładnie tak samo zrobione, tutaj też. No, potem, żeby tutaj była ta przedziałka między wakacyjna przygoda a tym ostatnim zdaniem, to trzeba kliknąć po prostu Enter. No teraz mi się już przesunęło o dwie. A żeby był pochylony ten napis wakacyjna przygoda, kontrol I. To tutaj jest normalnie napisane. A jeszcze jakby ktoś nie wiedział, jak zrobić to, żeby to nie było w jednym zdaniu, w jednej linii, to trzeba kliknąć tutaj Enter i pisać tutaj sobie coś. Ten, ja tu mam napisane przykładowo reżyser Rafał P Z, Polska, dziewięćdziesiąt cztery minut.
To jest notatka o filmie. Dla klasy czwartej. Miałem to około chyba, nie, poczekajcie, w tamtym roku. No, w tamtym roku i no zostało mi to. Pamiętajcie koniecznie o tych subskrypcjach. Ja tutaj nie kłamię, co nie? I staram być się jak najbardziej uczciwy. Siedem osób już się postarało i dało mi te subskrypcje. Dołączcie się do tego.